Co ty kurwa jest ze śmietnika?
Bo B.
To ja zaznaczę A. Ja pierdolę, ile ja mam IQ?
Ile masz IQ?
189. 3, jak Da Vinci.
Kurwa. Dużo.
O kurwa. No.
Ścigałem się. Z drogi kurwo, nie mam hamulców! O kurwa! Dobra, zaraz ją wezmę. Wstawaj kurwa, nie udawaj stara prukwo. Come on boy, white boy, sneaky flopa. Toż kurwa mu pomóc. No szybciej garncuchu zajebany, ruszaj swoje garncowate dupsko do szpitala. Puh, fucking trash boy giga, pizza riga. What's up boy? East West Coast kurwa. Sprawdź to. Stary kurwa do i kozę jebany. Scrub, papi flopa.
Ale zamknij pizdę, że mam 3.12, mam 3.12 i rucham ci matkę kurwę brudną. To się liczy przede wszystkim w tej grze. <laughs> Nie mogę, no nie mogę, no. Jestem kurwa mad, oczywiście, że jestem mad, no. Ma kurwa tak prostą grę tym fiddlem do zagrania.
Klapki, palisz wrotki, a my słup, za dwa worki parę stów, kładę w portki parę sztuk.
Kurwa! A to była taka w ładnej jakości już, ja pierdolę, nie wiem, widzowie.
Ciebie dowcipny, że po fecie nawet byłby przed paczesiem. Mają mnie te siki na tapecie. Młode koty coś gadają tam o mnie, że do
<laughs> O kurwa. Ja pierdolę, chłopie, taniec skazańca, kurwa. Ja zawsze powtarzam, ja zawsze, kurwo, powtarzam. To nic nie kosztuje. To nic, kurwa, nie kosztuje, a możesz tylko zyskać. I proszę, to jest najlepsza inwestycja, jaką możesz w życiu zrobić.
Nie, nie.
<laughs> No, ale szczęśliwy jest, to ważne.
Polactwo totalne. Nie otworzy sam żadnej skrzynki, ale to ciebie będzie wyzywał i jeszcze potem ci napisze: ty kurwo, reklama, jebany baron w koronie, kurwa. Pierdol się, kurwa. Ty, a nie przyjechać ci jeszcze stóp, kurwo, nie wymasować? Może jeszcze niech stara ci pod mordę, kurwa, posiłek ciepły podłoży, co? Bardzo współczuję twojej rodzinie, wiesz, że musi nosić taki ciężar, kurwa, twojego nieudacznictwa, ty kurwo jebana.
Dziękuję, Artisy, no to jest prawda. <clears throat> Że 70 to w sumie na śniadanie jest porcja.
<laughs> No już nie róbcie ze mnie takiego.
To 70 na 4 dni wystarcza.
Co ty kurwa jest ze śmietnika?
<laughs>
No nie da się, no co ty kupujesz za 70 zł na 4 dni?
To nie wiem, jakieś makarony, płatki.
Dobry wieczór, Polska!
Kurwa, 70 zł jak chuj to jest. Po testach bojowych, ty kurwu. Ty kurwu. Ale... Co? 28 zł za taki ładny skin? Nie ma co się cieszyć, widzowie, nie ma się co cieszyć. To nie pokczam. Na prizmach taką czułem, taką nadzieję, kurwa, taki tam do... A tu kurwa jakiś błotniak leci, żelazne okucie, chuja.
Zony, kocham cię.
Pogrzebie.
Dobra, to zobaczymy, jakiego to ma Famaxa.
To?
No?
A dlaczego?
Czemu nie?
Kurwa, ale żebyśmy się nie rozwalili. O ja pierdolę! O kurwa.
To jest mordzia gadżet. Yeah. Czy nie muszę tak nie włażę.